Cześć, mam dla Ciebie dzisiaj takie zadanie. Funkcja liniowa f od x nie ma miejsc zerowych dla. I teraz zastanów się, jakie warunki musi spełnić funkcja liniowa, żeby ona nie miała żadnych miejsc zerowych. Założę się, że jedną z Twoich pierwszych odpowiedzi będzie, no funkcja musi być stała, czyli a będzie równe zero. Bardzo dobrze, ale to nie wszystko. Bo zobacz, ta niebieska funkcja, tutaj wiemy, że a jest równe zero, faktycznie nie ma miejsc zerowych. Kolejna funkcja, a jest równe zero i też nie ma miejsc zerowych. Ale zobacz na naszą funkcję, na przykład żółtą. Tutaj też a jest równe zero, funkcja jest stała, ale zobacz, ona ma nieskończenie wiele miejsc zerowych. Muszą to być dwa warunki. A musi być równe zero i jednocześnie musi być warunek a równe zero i b nie może być równe zero. Pamiętaj o tym. No to teraz liczymy. A jest równe zero, czyli jeden minus m kwadrat równe zero, czyli m kwadrat równa się jeden, czyli m równa się jeden lub m równa się minus jeden. Ale to b, czyli m odjąć jeden nie może być równe zero, czyli jednocześnie m odjąć jeden nie może być równe zero, czyli m nie może być równe jeden. Więc jedyną odpowiedzią będzie minus jedynka, dlatego będzie to odpowiedź C.